Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, Yodmix, a dzisiaj witamy się w dość nietypowy sposób, ponieważ na tworzeniu świata na Bedrock. A dzisiaj wytestujemy sobie wszystkie mapy, w sumie to tylko 5 map z GeForce RTX od Nvidia. Oczywiście ja wisienkę na torcie zostawiałem sobie na koniec, ponieważ ona ważyła najwięcej. A i ta też dość sporo ważyła, więc to i to to będzie wisienka na torcie. Ale najpierw pójdźmy sobie w portal Pioneers RTX, Create this World. Okej. Okay. Czuję te lagi. Ho, ho. Ho, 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 ho. Czekaj. Ale głośna ta muzyka, ja nie mogę. Dobra. Okej. Portal Pioneers. Widzę, że tutaj już... Patrzcie w ogóle na te cienie. Recommended settings. Nie wiem, czy ja to mam włączonego RTX-a. Ray tracing znaczy. Chyba mam ray tracing włączony. Przynajmniej tak mi się wydaje, ja pierdzielę. Sprawdź jak karta graficzna. Karta graficzna 70 stopni. Jezusie świętusie, co tu się dzieje? Dobra, wchodzimy w portal.
Rift sequence completed. Receiving profile data. Greetings, Explorer. You have been tasked with analyzing the various alien ecosystems that are linked between the rifts located on this planet. Please be aware of danger. Equipment is advised. Locate the chief operator of the research facility for further information.
Yo! Słyszycie to? Ej, dobra, mi się podoba już ta mapa. Jo, tu jakieś w ogóle serwery. Ja pierdzielę, ale to fajnie zrobione. Ciekawe, kiedy mi kartę graficzną spali.
Let me be the first to welcome you to this alien planet. Oh, you might have noticed that robot over there. Well, how should I say? Someone stole his GPU card because of the robot's sarcastic programming. Unfortunately, we're missing GPU components to repair him. Back to topic. This is a mysterious place. The area contains portals to visit a variety of different biomes. You should get in touch with our researchers in the different areas. I'm sure they'd appreciate your help. Besides that, we're in talks with traders that are interested in selling goods in our base. Unfortunately, they'd like something in exchange first before they want to do business with us. They seem to be interested in some sort of artifacts that can be found in the different biomes. I think if you manage to find 3 in each biome, we can get a bunch of traders on board of our exploration team. Might be useful for your adventure. Anyway, that's all the information I have for you at the moment. Have fun exploring!
Ej, dobra, szczerze, bardzo mi się to podoba. To jest adventure mod taki, dobra. Ale my nie dzisiaj o tym. A więc lecimy z kolejnym, czyli Medieval RTX Create World. Dzień dobry bardzo. No i co No i dobra, co tutaj widzimy? Pierwsza rzecz, która rzuca się w oko, to ray tracing, którego tak czy siak nie mogę wyłączyć nawet. Chyba nie mogę go nawet wyłączyć, bo tak. No i tak, pierwsze co się rzuca w oczy to ray tracing, bardzo ładny, mi się podoba. Bardzo piękne budowle. Szczerze, ta mapa ma, mam bardziej obciążony komputer niż na tamtej mapie, a ona dosłownie ma... Ona nie ma dużo. Chmury się bugują. Wy widzicie te cienie tutaj dopracowane? Jezu. Normalnie to wszystko cień rzuca. Aż ciężko pomyśleć, że takie piękne rzeczy można w Minecrafcie zrobić. Dobra, wejdźmy tu. Jaj, te cienie, które przez to padają. Totalny gigaczad.
O kurde, laptop mi na wyższe obroty skoczył. To już chyba źle. Okej. No i wyszliśmy. Są jeszcze jakieś domki. Ale to naprawdę ładnie wygląda. Jeszcze na raytarysingu to jeszcze lepiej wygląda. Są konie nawet. Jezus, ta mapa jest po prostu piękna. Boże, ile stopni. No ta, no jeszcze czego. Może jeszcze kawki do tego. 78 stopni, many. Dobra. I ta woda, w której się wszystko odbija. Nie dziwię się, że laptop prawie nie wytrzymuje. Jeszcze zobaczcie, jaki efekt jest. Tak jak pod wodą. Jo, ej. Tu jeszcze tak nisko. Ej, dobra, szczerze? Tu jeszcze taki... Ej, albo mi się wydaje, ale albo te bloki mają jeszcze większą rozdzielczość. Tak. One mają większą rozdzielczość. Bo ja poznaję, że to nie jest czysty Minecraft. On ma podrasowane tekstury. Dobra, a więc szczerze, ten świat oceniam mocne 9 na 10. Gdyby tylko tak nie grzało karty graficznej, to by było jeszcze lepiej. Ale no niestety. Dobra, kolejny to będzie Chlip Lifestyle RTX. Oczywiście unlock. Welcome to the... Wow, tu nawet te startowe jakieś rzeczy są. Okej. Zespiliśmy się na wieży i... Czy to jest Koloseum? Ej, dobra, nie, ja muszę to wysłać do Bandzara. Ej, yo, dobra, to jest jeszcze większe. To jest wysokie.
Ej, to jest wielka wyspa na wodzie. O, są fantomy. Ej, to jest dosłownie wielka wyspa na wodzie. Szczerze, ja tego całego nie zwiedzę, ale chociaż troszeczkę budynków zwiedźmy, żeby nie było. To weźmy sobie do tego jakby koloseum. Bo to nie jest koloseum, tylko tak wygląda. Dobra. No to tak. Widzę, że tu rudy są fajnie. Taki efekt fajny, że jak wchodzisz, to się ściemnia trochę. A tu, jak wejdę, rozjaśnia się. To jest jasno, jak nie wiem, wychodzę, normalne. Ray tracing naprawdę piękne rzeczy potrafi zrobić. Ja w życiu ray tracingu nie odpalałem na tym laptopie, bo myślałem, że go spalę. I dobrze myślałem. O, a tutaj nawet niedokończona jakaś budowla. Pokazują, że jakby nie dokończyli jej jeszcze. Szczerze, patrzcie na to. Tu się odbija. Dobra, polećmy do najwyższego budynku. Czyli to będzie ten. Sprawdźmy, co w nim jest. Aha, też niedokończony. Okej. Ej, dobra, szczerze, ten świat mi się bardzo podoba. Daję mocne 10 na 9, bo naprawdę mi się podoba. Dobra, teraz druga mapa. O kurde, nie to. Teraz druga mapa, która ważyła najwięcej. Dobra, create, a, unlock. O, już tu creative jest. Create. Dobra. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy tu. A to są bloki żelaza? Ej. Ej, to ma kurde jakoś 4K. Chyba. Jak trapdoor wygląda zarobiście. Patrzcie na to. Jo. Dobra, wyjdźmy stąd.
No i co? Gdzie my jesteśmy? Ale FPS-y to totalnie spadły. Gdzie my jesteśmy aktualnie? My jesteśmy w 2003... My jesteśmy w 3200 czy którym? Ej. Ej, yo, gdzie ja trafiłem? Co za napis? Sprawdźmy to. Police. Policja, dobra. Wielki napis RTX, jak mogło go zabraknąć? Tu jest w ogóle coś... Naprawdę ta mapa tak mało waży? Co to jest? To jest jakieś wielkie bydle. Tu w ogóle jakieś karpety są. A w środku wielka pustka. Nie dziwię się, naprawdę podziwiam człowieka, który to stworzył. Podziwiam ludzi z Nvidii, że to zrobili. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Budynek Nvidii. Wielki. Wielkie góry. Dobra, ta mapa dostaje 20 na 10. To jest tak piękna mapa. Dobra, ale przejdźmy do mapy The Observer, który ważył najwięcej z tych wszystkich map. Dobra, sprawdźmy to. Oho, oho, wczytuje się długo. Nie żeby coś, ta mapa cały czas się wczytuje, ja cały czas do was mówię. Film się nie ściął ani nic. Ta mapa ważyła 200. Co jest? Dobra, game mode.
Co? Dark Prismar. Co to? Dark Oak Planks. To jest labirynt. Co jest? Tutaj? Tutaj idziemy do góry. Czyli prawdopodobnie wychodzimy z tego budynku. Albo idziemy po prostu gdzieś wysoko. Patrzcie na to. To jest zwykły, normalny świat minecraftowy. Na ray tracingu. Tutaj, tak. A w środku to totalny rozpierdziel. Podziwiam człowieka, który to budował. Naprawdę, żeby mieć... Naprawdę, chyba ludziom z Nvidii to naprawdę się nudziło. Naprawdę im się chyba nudziło mocno. Dobra. Przejdźmy sobie parkura. I tak coraz wyżej. Czerwone światło. I to jest kolejne. Wiemy, dlaczego robią tak długo RTX 3000, 4000. RTX 4000. Wiemy już, dlaczego tak długo je robią. Bo tworzą takie mapy. I co? I to tyle? Ej, szczerze rozczarowałem się trochę, bo myślałem, że będzie tego więcej. To taką mapę, która tyle waży. Jestem rozczarowany.
Jestem naprawdę rozczarowany. Myślałem, że będzie tego więcej. A tu tylko tyle. Dobra, słuchajcie widzowie, a więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że podobała wam się prezentacja map od Nvidia pod GeForce RTX. Mój laptop ten test wytrzymał bez problemu, ale wy możecie też sprawdzić swoje laptopy i podesłać mi i napisać mi wasze wyniki, jakie wyszły, przy jakie FPS-y, ile FPS-ów mieliście i jak bardzo nagrzała wam się karta graficzna. U mnie to było max 78 stopni. Podeślijcie swoje wyniki w komentarzach. Jeżeli chcielibyście więcej takich odcinków, to naprawdę to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja się z wami żegnam. Elo!